Partnerem odcinka jest OANDA TMS Brokers. Na Jedwabnym Szlaku Kacpra Ochmana. Na podróże bez paszportu.
Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku mógłbym powiedzieć esencja jedwabnego szlaku, w nieco tylko nowocześniejszym wydaniu. Wyruszymy w podróż śladem transkaspijskiego międzynarodowego szlaku transportowego, znanego raczej pod nazwą Korytarza Środkowego. Jak ważny jest szlak łączący Turcję przez Kaukaz Południowy, Morze Kaspijskie i Azję Centralną z Chinami i czy może on rzucić wyzwanie innym połączeniom morskim i lądowym? Kto wspiera jego rozwój? Jakie stoją przed nim zagrożenia, a jakie szanse? O tym wszystkim już za chwilę. A od początku. Kraje Azji Centralnej doświadczają znacznego postępu i rozwoju gospodarczego, a handel w regionie wzrósł 2,5 raza w ciągu ostatniej dekady, osiągając prawie 11 miliardów dolarów. Łączne PKB Azji Centralnej jako całości wynosi 347 miliardów dolarów, co oznacza, że czterokrotnie wzrósł on w ciągu ostatnich 20 lat, a liczba ludności wzrosła do 77 milionów od lat 2000 półtora raza. Dane ONZ przewidują roczny wzrost liczby ludności o 1,1% do 2040 roku, co sugeruje dalszą ekspansję gospodarczą wraz ze wzrostem liczby ludności w wieku produkcyjnym. W ciągu ostatnich dwóch dekad Azja Centralna przekształciła się w ważny region gospodarczy o ważnych i istotnych wpływach politycznych. Jakość polityki gospodarczej poprawia się, pojawiają się obiecujące możliwości handlu, inwestycjach, transporcie, handlu metalicznym, nieruchomościach, no i oczywiście w zielonej energii. Integracja regionu z gospodarką światową przyspiesza, a obroty handlu zagranicznego wzrosły ponad ośmiokrotnie. Pomimo tych postępów pozostaje ten region wciąż podatny na wyzwania i niedostatki strukturalne, brak dostępu do morza chociażby. Jest to wyzwanie geoekonomiczne, które zmusza kraje regionu do podnoszenia wysokich już kosztów transportu i logistyki. Brak ograniczeń w dostępie do morza hamuje ten wzrost, no i hamuje też handel. Aby więcej towarów z Azji Centralnej mogło się przemieszczać na zachód, potrzebna jest oczywiście lepsza infrastruktura i ściślejsza współpraca między agencjami i lepsze systemy celne. Jak wygląda wspieranie tego transkaspijskiego międzynarodowego szlaku transportowego, znanego jako Korytarz Środkowy, którego celem jest połączenie regionu Azji Centralnej poprzez pominięcie Rosji drogą morską przez Morze Kaspijskie i Kaukaz Południowy. O tym za chwilę. Natomiast ten region, mówimy Azji Centralnej, ma nadzieję na pobudzenie i przyciągnięcie większej ilości zachodnich inwestycji w celu zwiększenia swojego dobrobytu, ale także zrównoważenia właśnie wpływów Rosji, no i drugiego ważnego w tym regionie, czyli Chin. Zapewnienie efektywności korytarza środkowego pozostaje wciąż wyzwaniem. Bank Światowy zidentyfikował 10 czynności, działań, które mogą potroić handel wzdłuż korytarza do 2030 roku. Konkretne propozycje skierowane do arterii i węzłów korytarza w Azji Centralnej obejmują obwodnice, zmniejszenie zatłoczenia w ośrodkach miejskich, linię kolejową, nową linię kolejową łączącą Kazachstan i Uzbekistan oraz zakup nowoczesnego sprzętu w celu zwiększenia przepustowości miejsc postojowych w kazachskim porcie Aktau. To jest tylko początek. Bank Światowy i inne instytucje dążą również do synchronizacji instytucji regionalnych i poprawy zarządzania granicami poprzez cyfryzację systemów, zminimalizowanie czasu oczekiwania podczas opraw celnych ładunków itd., itd. Dodatkową korzyścią tych nowych rozwiązań i ulepszeń będzie zapobieżenie nastawieniu lokalnych podmiotów przez mocarstwa pozaregionalne przeciwko sobie. Bank Światowy postrzega więc korytarz jako kręgosłup rozwoju gospodarczego Azji Centralnej i Kaukazu Południowego. Ściślejsza współpraca między państwami, członkami korytarza jest niezbędna, ale staje się trudniejsza, gdy inne kraje rozpoczną projekty mające na celu konkurowanie lub zdławienie tego korytarza. Po wielu namowach ze strony Pekinu i niepowodzeniach zachodnich aktorów w skutecznym zaangażowaniu się w regionie Azji Centralnej, opóźniona linia kolejowa Chiny, Kirgistan i Uzbekistan jest na dobrej drodze do rozpoczęcia jej budowy. Nowa trasa może konkurować z korytarzem środkowym, kierując część przepływów handlowych z zachodu w kierunku Chin. Na część państw Azji Centralnej i Kaukazu Południowego nakłada się członkostwo w różnych mechanizmach regionalnych, w tym Organizacji Państw Tureckich czy Konferencji do Spraw Interakcji i Środków Budowy Zaufania w Azji. Osiągnięcie współpracy wewnątrzregionalnej i integracji między regionami pozostaje wyzwaniem, biorąc pod uwagę spory graniczne, sporadyczne nieporozumienia, jak chociażby między Azerbejdżanem i Turkmenistanem, a czasami sprzeczne cele. Mimo to Azja Centralna powinna zachować dla rozwoju korytarza środkowego swoją strategiczną autonomię. Patrząc w przyszłość, potrzebny jest szerszy mechanizm regionalny odpowiedzialny za korytarz, aby przenieść ten szlak na wyższy poziom, zwłaszcza jeśli inne kraje, takie jak Uzbekistan czy Armenia, dołączą do niego. Choć Kazachstan z pewnością nie jest jedynym krajem, który ma żywotny interes w rozwoju korytarza i współpracy z Zachodem, wydaje się, że robi najwięcej, aby go zrealizować. Bardziej niż sam Zachód. Wieloletnia wielowektorowa polityka zagraniczna Kazachstanu wymaga oczywiście zachodnich inwestycji. Prezydent Kazachstanu Kasym-Żomart Tokajew wielokrotnie wzywał do zwiększenia zachodnich inwestycji, aby w pełni zrealizować korytarz środkowy i zwiększyć jego przepustowość.
Podczas gdy wojna na Ukrainie trwa, Europa zdecydowanie popiera ten korytarz. Jego realizacja pozwoliłaby na omijanie Rosji drogą i przesył towarów do Azji Centralnej i towarów chińskich. 12 czerwca w Astanie uruchomiono nawet specjalną platformę koordynacyjną dla korytarza środkowego, aby przekształcić ten szlak w zrównoważoną i konkurencyjną, wydajną trasę. Ta nowa platforma jest wynikiem Forum Inwestorów na rzecz Połączeń Transportowych UE Azja Centralna, które odbyło się w Brukseli pod koniec stycznia. Celem spotkania było przekształcenie korytarza środkowego w multimodalną, nowoczesną, konkurencyjną, zrównoważoną, przewidywalną i inteligentną szybką trasę łączącą Europę z Azją Centralną w ciągu 15 dni lub nawet krócej. Podczas gdy Europa działa, Stany Zjednoczone pozostają w tyle. Nie jest Waszyngton głównym bezpośrednim beneficjentem korytarza ze względu na mniejszy wolumen handlu z regionem. Handel z państwami Azji Centralnej rośnie jednak i wzrósłby jeszcze bardziej, gdyby ten korytarz był w pełni operacyjny. W zeszłym roku Stany Zjednoczone odnotowały ponad 3,4 miliarda dolarów w handlu z Kazachstanem, prawie 440 milionów dolarów w handlu z Uzbekistanem i około 120 milionów dolarów z Tadżykistanem, nie licząc inwestycji takich jak rozszerzona produkcja General Motors w Uzbekistanie. Region Azji Centralnej jest, jak wiadomo, bogaty w pierwiastki ziem rzadkich, ropę naftową, gaz, no i graniczy z Rosją, Chinami, Iranem i Afganistanem. Nowa koncentracja Waszyngtonu na regionie, być może przy nowej administracji Donalda Trumpa, aby uzyskać większy dostęp do tych zasobów i zapewnić, że Pekin nie będzie miał monopolu, być może będzie godna zauważenia, ale działania muszą wspierać określoną retorykę i narrację. Jedna z amerykańskich firm obecnych w Azji Centralnej, Wabtec Corporation z siedzibą w Pensylwanii, produkuje lokomotywy i wagony towarowe i na początku tego roku ogłoszono, że Wabtec nabył pełną własność zakładu montażu lokomotyw w Kazachstanie. Modernizacja floty lokomotyw jest zgodna z zaleceniami Banku Światowego, o której mówiłem wcześniej, i pomogłaby zakotwiczyć amerykańską firmę na dłużej w regionie Azji Centralnej. Jak przekonuje Bank Światowy, aby więcej towarów mogło trafić na zachód z regionu, potrzebna jest lepsza infrastruktura, ściślejsza współpraca między agencjami i nowoczesne systemy celne. Kraje takie jak Kazachstan mają mnóstwo towarów, które podążają na światowe rynki, a międzynarodowe firmy ze Stanów Zjednoczonych, Unii Europejskiej i międzynarodowych instytucji finansowych, w tym Bank Światowy, Azjatycki Bank Rozwoju itd., itd., dostarczają bardzo dobrych, praktycznych zaleceń inwestycyjnych i politycznych w celu poprawy i wydajności korytarza. Azja Centralna w dzisiejszych czasach bardzo często kojarzy się z różnymi niedoborami, brakiem ciepła, elektryczności, miejsc pracy itd., co może być bardzo zastanawiające i niepokojące. Natomiast dla naszej dzisiejszej tematyki w regionie występuje jeszcze jeden deficyt, który można uznać za niezwykle interesujący Mianowicie niedobór powierzchni magazynowych. Koszty magazynowania np. w Taszkencie czy w Almaty są wyższe niż w wielu miejscach w Unii Europejskiej. Niedobór dostępnej powierzchni magazynowej oznacza, że popyt jest wysoki, a handel się rozwija. Oznacza to również, że koszty magazynowania w Uzbekistanie czy Kazachstanie są wyższe niż w Dubaju i większości innych węzłów tranzytowych opartych na portach morskich. Średnia stawka czynszu za magazyny w Taszkencie i Almaty przekraczają $150 za metr kwadratowy rocznie. Tymczasem stawki w Kirgistanie wynoszą średnio około $115 za metr kwadratowy rocznie, co jest kosztem porównywalnym z tym, który można znaleźć w wielu lokalizacjach Unii Europejskiej. Niedobór powierzchni magazynowych sprzyja oczywiście boomowi budowlanemu. Wracając na chwilę do Unii Europejskiej. Współpracuje ona z krajami położonymi wzdłuż transkaspijskiego korytarza transportowego w celu wspierania rozwoju infrastruktury, no i zapewnia niezbędną pomoc techniczną na rzecz poprawy standardów i cyfryzacji interoperacyjności regionalnej. Zakłócenia na transrosyjskim szlaku północnym spowodowane zachodnimi sankcjami wobec Rosji i niedostępnością transirańskiego szlaku południowego sprawiły, że korytarz środkowy stał się jedyną realną trasą lądową łączącą dwa końce kontynentu euroazjatyckiego. Szlak stoi w obliczu wyzwań takich jak napięcia handlowe między UE a Chinami, regionalne spory polityczne, zależność od mocarstw zewnętrznych, co może oczywiście wpłynąć na jego stabilność. 3 października w Aszchabadzie odbyło się spotkanie wysokiego szczebla zorganizowane we współpracy z Unią Europejską, krajami Azji Centralnej położonymi wzdłuż korytarza, państwami Kaukazu Południowego i Turcją, a także głównymi międzynarodowymi instytucjami finansowymi. Wydarzenie to zaowocowało powołaniem platformy koordynacyjnej dla środkowego korytarza. Według Brukseli platforma będzie koncentrować się na promowaniu korytarza, realizacji priorytetowych projektów infrastrukturalnych przy jednoczesnej koordynacji inwestycji na Kaukazie Południowym i w Turcji. Unia ogłosiła plany uruchomienia regionalnego programu transportowego w 2025 roku w celu wsparcia rozwoju infrastruktury i zapewnienia pomocy technicznej w celu poprawy standardów cyfryzacji i interoperacyjności w całym regionie. Korytarz środkowy jest kluczową trasą, która umożliwi Azji Centralnej lepszy dostęp do Europy bez konieczności przechodzenia przez objętą sankcjami Rosję, ale nadal napotyka liczne przeszkody gospodarcze, logistyczne i polityczne w swoim rozwoju. Ustanowienie platformy jest tylko jednym z istotnych postępów w wysiłkach na rzecz ożywienia projektu, które miały miejsce w ciągu ostatnich kilku tygodni. W dniach 19-20 września podczas ósmych Międzynarodowych Targów Jedwabnego Szlaku w chińskim Xi'an ogłoszono, że China Railway Container Transport Corporation dołączy do multimodalnego joint venture środkowego korytarza tworzonego przez Kazachstan, Azerbejdżan i Gruzję.
Przedsięwzięcie to powstało w październiku 2023 roku w Międzynarodowym Centrum Finansowym w Astanie, aby upłynnić współpracę w zakresie dostaw ładunków, poprawy koordynacji transportu i zapewnienia przejrzystości stawek taryfowych, zapewnienia spójnych czasów dostaw na trasie. Eksperci postrzegają ten ruch Pekinu jako początek oficjalnego udziału Chin w wielonarodowych wysiłkach na rzecz rozwoju korytarza środkowego, który ma przyciągnąć więcej chińskich firm do korzystania z tej trasy. Azerbejdżan i Gruzja również podejmują wysiłki w tym kierunku. Gruzja buduje terminal cargo w swojej stolicy, a ostatnio przyciągnęła inwestycje ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich o wartości 16 milionów dolarów na ten projekt. Oczekuje się, że terminal zostanie ukończony do końca tego roku i będzie służył jako przedłużenie portów Batumi i Poti na Morzu Czarnym. We wrześniu Gruzja i Chiny podpisały memorandum o porozumieniu w sprawie rozwoju korytarzy transportowych. Dokument ten ma na celu dalszą optymalizację korytarza środkowego poprzez wspólne wysiłki na rzecz przyciągania dodatkowych ładunków, optymalizacji tras, rozwoju infrastruktury, poprawy usług transportowych i wzmocnienia współpracy w zakresie ceł, bezpieczeństwa transportu i cyfryzacji. Główną motywacją stojącą za tymi wzmożonymi wysiłkami jest rosnące zapotrzebowanie na alternatywną trasę transportową między Europą a Chinami. Argumentem przemawiającym za rozwojem korytarza środkowego może być fakt, że w innych bardzo ważnych miejscach dla żeglugi morskiej w częściach świata dochodziło do poważnych niestabilności, takich jak te stwarzane przez rebeliantów Huti wobec żeglugi na Morzu Czerwonym, czy rosnące wciąż napięcia na Morzu Południowochińskim. 40% międzynarodowego handlu morskiego odbywało się i odbywa się przez Morze Czerwone i Kanał Sueski i pochodzi z Azji. Teraz część europejskich firm spedycyjnych woli zamiast korzystać z Morza Czerwonego przedostać się przez przylądek Dobrej Nadziei w zachodniej Afryce, to dając do podróży średnio około 12 dni więcej. To stwarza sytuację, w której korytarz środkowy staje się atrakcyjny i istotny, co widać również w statystykach. W miarę upływu czasu w środkowym korytarzu obserwuje się nadal wciąż zwiększony ruch. W latach 2021-2023 w korytarzu środkowym odnotowano pięciokrotny wzrost ładunków. W ciągu pierwszych 9 miesięcy tego roku ładunki wzrosły o 70%, osiągając prawie 3,5 miliona ton w porównaniu z tym samym okresem w roku poprzednim. Zauważalny jest również wzrost liczby kontenerów. W pierwszych 9 miesiącach tego roku odnotowano trzykrotny wzrost przewozów kontenerowych w porównaniu z analogicznym okresem ubiegłego roku. Tranzyt kontenerów z Chin wzrósł w tym okresie ponad dwudziestokrotnie. Korytarz środkowy stoi w obliczu wyzwań i zagrożeń, które mogą oczywiście potencjalnie odwrócić ten postęp i podważyć obecne wysiłki i plany. Należą do nich, tak jak już wspomniałem, ryzyko wojny handlowej między Chinami a Unią Europejską, w następstwie nałożenia przez Brukselę wysokich ceł na pojazdy produkowane w Chinach, napięte stosunki między Unią a Gruzją, Unią a Azerbejdżanem i potencjalne tarcia między Francją a Azerbejdżanem i nowa eskalacja między Erywaniem a Baku. Oprócz niepewności co do przyszłych perspektyw korytarza, istnieje potrzeba zwiększenia przewidywalności harmonogramów transportu na trasie, ustanowienia jednolitych standardów dla przejść granicznych, promowania cyfryzacji procedur celnych, harmonizacji systemów taryfowych we wszystkich krajach uczestniczących w korytarzu. Firmy wymagają wiarygodnych informacji na temat ram czasowych, w których ich przesyłki dotrą do miejsc docelowych. Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju szacuje, że istnieje potrzeba inwestycji w wysokości 18,5 miliarda euro w celu modernizacji infrastruktury wzdłuż korytarza środkowego. W ostatnich tygodniach korytarz środkowy poczynił imponujące postępy, m.in. dzięki ustanowieniu platformy koordynacyjnej, zwiększonemu zaangażowaniu Chin, rozwojowi infrastruktury w Azerbejdżanie i Gruzji. Utrzymują się jednak napięcia geopolityczne, zwłaszcza w odniesieniu do Rosji, i potrzeba dalszej modernizacji infrastruktury, co wymaga ciągłej współpracy, inwestycji w celu utrzymywaniu postępów rozwoju szlaku. To sprawia, że korytarz środkowy jest swego rodzaju otwartą księgą, w której jest jeszcze bardzo dużo rozdziałów do napisania. Na tym zatrzymamy naszą dzisiejszą podróż na Jedwabnym Szlaku. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
Na Jedwabnym Szlaku Kacpra Ochmana. Na podróże bez paszportu.